Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem francuski koniak. Jakby to powiedzieć, no koniak powinien być francuski. Z tym, że macie też gruziński koniak. Tak, oni mogą używać tej nazwy. Bo poza tym, no to nazwa koniak jest oczywiście zastrzeżona dla regionu Cognac. A jak coś powstaje poza tym regionem, to może najwyżej być nazwane francuską brandy. Czyli mamy prawdziwy koniak z regionu Cognac. Tak mi się wydaje? No, przynajmniej piszą koniak. Tak, Appellation Cognac Contrôlée. 40%, ale zobaczcie, że taka nietypowa butelka jak dla koniaka. Prosta. Oczywiście marka należy do Sazerac. I, że tak powiem, no, stworzyli coś nowoczesnego z użyciem starej nazwy. Bo no, są wspominki o nie wiem jak to przeczytać, koniak Seignette, nie mam pojęcia. Na pewno jakoś po francusku, a ja niestety po francusku nie mówię. Macie takie? Tak? I no może kiedyś się nauczę, no któż to wie. W każdym razie jest to nowoczesne podanie tradycyjnego trunku. Przynajmniej tak to określają. Dobrze, to do tego trunku przejdźmy. Ładna taka złota barwa. Aromat też jest przyjemny, lekko słodkawy, owocowy, z dużą dozą nut drewnianych i waniliowych. Co jedno z drugiego wynika jak dla mnie, ale jest przyjemnie i te owocowe nuty kojarzą mi się z suszoną morelą. Ale tych drewnianych nutek waniliowych jest naprawdę dużo. Nawet bym powiedział, że jest leciutka, wędzona nuta, ale to może być tylko moje skojarzenie. Także wiecie, jak czuję deskę, wanilię, to od razu chciałbym, żeby była też wędzoność. Na pewno jest deska i wanilia. I dużo owoców. Dobrze, to przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Bardzo przyjemny w odbiorze. Słodkawa, miodowa nuta. Sporo owocowości. Sporo też tej deskowej wanilii. Raczej tak spokojnie, relaksacyjnie. Alkohol też jest ładnie ułożony. Oczywiście czuć troszkę palenia i rozgrzewania w przełyku, ale jest to delikatne odczucie, przyjemne. Bardzo fajnie się to pije. Fajna konsystencja, taka lekko słodkawa, lekko, jakby to powiedzieć, zagęszczona, ale ogólnie koniak sprawia bardzo wrażenie takiego odświeżającego, lekkiego, pomimo tych wszystkich słodkich, troszkę gęstawych nutek. Także dobry. Suszone morele. Jest przyjemnie, lekko, ale relaksacyjnie. Bardzo łatwo pijalny. Przyjemny trunek. Warto chyba spróbować. No ja kupiłem w Tesco, ale myślę, że to jest dostępne też w innych supermarketach. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. Tak jak podoba mi się ten koniak. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie!